Dobra, prawdopodobnie widzicie to odwrotnie, jak jest napisane, ale witamy Was na strefie YouTubera i zapraszamy Was również jutro, bo dzisiaj jest ósmego marca, Dzień Kobiet, wszystkiego dobrego dla wszystkich kobiet, a ja pokażę Wam, jak wygląda ta nasza strefa, co tu się dzieje i zaproszę Was na jutro. Mamy takie znane postacie jak Waldek Zeptobox, Piotrek jako niezależny, Hollywood, But, Maciek, Bartek, Smartdom, oczywiście.
Cześć. Hollywood.
Tam jest Sławomir, cześć, tu Sławomir.
Masa.
Boże, Robert, Robert, Robert Mazurek.
Cześć, to, to Sławomir, tak.
Robert, mister Akumulator i jeszcze kilku, ale chłopaki sobie gdzieś tam poszli.
Jeszcze nie podjąłem, jeszcze nie podjąłem ostatecznej decyzji. Rozważam minister akumulator.
Minister.
Tak, bo mamy, mamy dobry rząd, mamy dobrą władzę i ja uważam, że Ministerstwo
Minister.
Jezu, ale dlaczego
do Spraw Akumulatorów powinno powstać.
Poza tym jestem kompetentny i uczciwy.
Tak.
Ale powiem ci, minister, tak, to jest dobry pomysł.
Nie, Ministerstwo do Spraw Baterii powinno powstać.
Jak najbardziej.
taka właśnie tutaj jest sytuacja? Tutaj nie ma, tutaj nie ma, że tak powiem, kultury. Tutaj chłopaki po prostu wymyślają różne dziwne rzeczy. Zamknięte, zaraz otworzymy. Dobra, tak wygląda ta nasza tutaj strefa i tak to się wszystko prezentuje.
A poza tym, jeżeli mam wybór, nawet jeżeli wydam stówę na te wszystkie naprawy i mi wyjdzie ta sama cena w ciągu tych czterech lat, to wolę w dniu dzisiejszym X wydać stówę i mieć pozostałe sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści tysięcy w bilansie swojej firmy, niż pakować w elektryka, który... Ja nie jestem przeciwny, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Drugie auto, drugie auto w domu chciałbym mieć elektryka.
Tomasz, siadaj, bo nie widać tego.
Będę teraz rozkminiał zakup, bo mamy na dłuższe trasy swojego diesla i tak dalej, którego uwielbiam i go